Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku rybek na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie na ten miesiąc, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie będzie ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Po czytania prywatne, jeśli tylko macie ochotę, zapraszam do kontaktu mailowego. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. Także, kochani, jeśli tylko macie taką potrzebę, zapraszam do kontaktu. A tymczasem zerknijmy, moje rybeńki, co dla Was w miesiącu sierpniu. Rybki sierpień, rybki sierpień. No powiem, rybki, bardzo duże zmiany, duża transformacja. Mm. Arkana wielkie tutaj rządzą, natomiast powiem Wam, że tutaj to jest taki miesiąc przeznaczeniowy mocno. Bardzo mocno przeznaczeniowy i jeśli macie do czynienia z jakimś rakiem bądź skorpionem, to to będzie czas, w którym poczujecie, że w końcu w Waszym życiu zaczyna się dziać to, co było Wam wcześniej pisane, to, co było mm, tak jakby przeznaczone, bo tutaj widzę energię wszechświata, śmierć, transformacja, zakończenie, nowy początek. Bardzo mocno transformująca energia. To jest co prawda energia skorpioniczna, natomiast zawsze, ja zawsze na tej karcie widzę ogon rybi, tak jakby ta energia zahaczała o Was. To jest na pozycji domu, rodziny, stabilizacja, zobaczcie, połączenie z bliźniaczym płomieniem, z bratnią duszą. Macie tutaj sąd ostateczny. To są karty, które pokazują odrodzenie, przebudzenie, przebaczenie, powrót do domu rodzinnego, powrót do rodzinnych wartości, wartości duchowych. I powiem tak, kochane rybki, wy się tutaj w tym miesiącu połączycie z kimś, kto był wam dawno przeznaczony, z kim ta relacja już miała tak jakby miejsce w waszym życiu bądź w poprzednim wcieleniu. Ale tu są osoby bardzo mocno ze sobą energetycznie połączone, duchowo. Wasze dusze, kochani, to jest tak, jak wy byście się po prostu znali nie wiadomo ile lat, a ta osoba wniesie do waszego życia dużo dobrego, dużo dobrego, dużo miłości, równowagę w dawaniu i braniu. Kolejna arkana wielkie, umiarkowanie.
To będzie taka równowaga, to będzie taki związek, kochani, nierozerwalny wręcz, na lata. I tu mamy kartę Rydwanu. To się zadzieje bardzo szybko. Rydwan to oczywiście karta raka. Ale powiem Wam, że tutaj naprawdę macie mocne czytanie. Ryba, rak, skorpion. No, to są znaki wody, tak jak Wy, więc również uczuciowe. Trójka kielichów, tak? Świętowanie, w końcu połączenie. Dużo radości, rybki. To będzie miesiąc pod znakiem radości, miłości, połączenia ze swoją bratnią duszą, z bliźniaczym płomieniem. Energie mocno transformujące. Być może te osoby już znacie, być może, nie wiem, jesteście przyjaciółmi, wspieraliście się, wcześniej się znaliście, z jakiegoś powodu nie mogliście być razem, bo na przykład wy byliście w związku, albo ta osoba, albo były różne inne przeszkody, perturbacje na waszej drodze. Kończy się, zobaczcie, trudny czas, dziesiątka mieczy, karta bramy. Odchodzi wszystko, co trudne do przeszłości. Lęki, obawy, jakieś zmartwienia, to wszystko odchodzi. I pojawiają się dwie dwójki, dwójka mieczy oraz dwójka buław. To też nie jest przypadek. Znaki, dwójki, synchroniczność. Możecie widzieć lustrzane godziny. Możecie widzieć na przykład dwa gołębie, dwa takie same ptaki, dwa takie same, same kwiaty obok siebie, nagle na łące, tylko dwa. Albo dwójki, tak? Druga dwadzieścia dwie. Kochani, to jest znak, że wy w końcu podejmujecie działanie. Była blokada, nie wiadomo było co zrobić, mieliście opaskę na oczach, ktoś wam może tutaj robił taki emocjonalny roller coaster, natomiast w tym momencie przychodzi czas na działanie. Tu mogą być przeprowadzki, tu mogą być wyjazdy, tu może być zamieszkanie z partnerem, partnerką. Natomiast, kochani, wszystko się będzie działo bardzo szybko, bardzo intensywnie, nagle, niespodziewanie. To po prostu spadnie na was jak grom z jasnego nieba. Jeżeli są tu osoby, które gdzieś już przekreśliły jakąś relację i stwierdziły, że no nie ma sensu czekać, widocznie tak miało być, kochani, to powiem tak, wszystko co przeznaczone w życiu przychodzi w odpowiednim momencie. My ludzie musimy być na to gotowi, my musimy przepracować pewne lekcje karmiczne, pewne sytuacje i to nie jest tak od razu, że w tym momencie o my chcemy z tą osobą być i jesteśmy. Albo my chcemy w tym momencie być tam czy tam, czy mieć to czy tamto i, i, i tak to działa. No są osoby, które potrafią afirmować i coś nagle sobie tutaj, jak to się mówi w cudzysłowie, wyczarować. Natomiast w życiu jest tak, że jeśli ktoś lub coś jest Wam pisane, to przyjdzie. I tak jak mówię, w odpowiednim momencie.
Trzeba się uzbroić w cierpliwość, popracować nad sobą, rozwijać duchowo, zająć swoimi pasjami, marzeniami i to, co ma być, to przyjdzie. Wy macie przepiękne energie. Energia tworzenia rodziny, stabilizacji. Jeśli z kimś się spotykacie, możecie tutaj zamieszkać razem. Tutaj widzę daleką podróż, która odmieni wasze życie. Może być tak, że podczas tej podróży ktoś wam się oświadczy. A jeżeli jesteście mężczyznami, to wy się oświadczycie, zaręczycie, tak? Natomiast tutaj karty pokazują plany na przyszłość, tworzenie rodziny, przeprowadzki. Być może będziecie coś kupować, wynajmować. Także, kochani, duże, duże zmiany. Sierpień przyniesie duże zmiany. Widzę też osoby, które będą jechały na czyjś ślub, wesele. Możecie tam kogoś poznać. Tu jest zabawa w gronie rodziny, przyjaciół. No, sierpień. No, w sierpniu są śluby, wesela, więc być może właśnie coś takiego tutaj karty pokazały. Dobra zabawa. I tam możecie kogoś poznać. Ja nie czuję, rybki, żebyście w sierpniu były singlami. Nawet jeżeli są tu takie osoby, które słuchają mnie, to wy możecie się naprawdę nagle zakochać, albo ktoś odezwie się do was z przeszłości z taką propozycją stabilizacji, uczuć, miłości, tak, zamieszkania razem. Tu naprawdę są takie energie, że wy możecie, jak to się mówi, z butów wyskoczyć, bo nie spodziewacie się tego, że to aż tak w was uderzy, aż takie zmiany. Także tutaj, rybeńki, naprawdę macie cudne energie. Jeśli jesteście w stałych związkach, no to jeżeli osoby są szczęśliwe, no to raczej no, tarotów nie słuchają, chyba że pod kątem pracy, mm, finansów. Ale tutaj powiem szczerze, możecie spodziewać się mm, zajścia w ciążę, jeśli były problemy do tej pory, bo tutaj też karty pokazują, że tak jakby jest uzdrowienie mm, i możecie w tym momencie faktycznie postarać się o dzidziusia. Jeśli komuś długo na przykład nie wychodziło, były problemy zdrowotne, hormonalne, to teraz ten czas nadszedł. Wy kończycie ogólnie trudny czas, rybki. Są to osoby, które miały faktycznie opaski na oczach, nie zauważały tego, co ważne, nie zauważały tego, co się dzieje wokół. I teraz energie pokazują, żeby zaufać. Miejcie zaufanie do wszechświata, bo przychodzi niespodzianka za wszystkie trudy, za każdą wylaną waszą łzę. Przychodzą łzy szczęścia. Naprawdę rybki tu są tak oczyszczające, transformujące energie. W ogóle w ostatnim czasie dużo się w energiach pozmieniało. Możecie mieć takie płaczliwe dni. Możecie mieć na przykład takie przeczucie, że dużo się zmienia albo że utknęliście w miejscu, ale to jest chwilowe. To jest po to, żebyście doszli do siebie, uspokoili myśli i przygotowali się na to, co nadchodzi, bo naprawdę nadchodzi coś mocnego. I to będzie taki energiczny miesiąc, że wow.
Tu jeżeli, kochane rybki, chodzi o zdrowie, pokazała nam się ósemka mieczy. To jest krtań, struny głosowe, ale również toksyczny wpływ innych ludzi na Was. Także jeżeli macie w otoczeniu wampiry energetyczne bądź osoby, które tak na Was działają, bo to też jest karta z otoczenia, to pamiętajcie, żeby się odsuwać, żeby tak jakby mm, zrobić sobie porządki w znajomych, chociaż toksyczni ludzie w ostatnim czasie zaczęli sami się z życia usuwać. Ale jeżeli jeszcze macie kogoś takiego, kto Was y, trzyma, y, gdzie czujecie na przykład po spotkaniu z tą osobą ból ciała, y, jakieś drętwienie albo jakąś taką niepewność, to znaczy, że trzeba uciekać, gdzie pieprz rośnie. W pracy, kochani, ruszacie do działania, macie energię, macie pasję. To będzie również sezon lwa zodiakalnego, więc tak jakby no działacie, tak, na pełnej pompie, na pełnej petardzie. Tutaj nic Was nie powstrzyma. Jeżeli założycie sobie jakiś cel, to Wy będziecie do niego dążyć. Wy będziecie dążyć do tego, żeby spełnić wszystkie swoje marzenia, żeby e, zadziałać, tak? E, nie wiem, dlaczego macie takie obawy w sobie albo chronicie swoją energię. Może w pracy po prostu są osoby, które Wam źle życzą i to też by się tutaj właśnie miało z tą kartą dwójką mieczy z otoczenia. No jeżeli są w pracy takie osoby, może to być konkurencja nawet, tak? Która gdzieś Wam złorzeczy. Hmm. Albo ktoś, kto po prostu jest zazdrosny w miejscu pracy, że lepiej Wam się powodzi, że jesteście bardziej doceniani. Kochani, to nie zwracajcie na to uwagi, po prostu. Bo wtedy nie będziecie karmić tej osoby, tak? A ona tylko szuka atencji, uwagi, żeby Was rozzłościć i namieszać trochę w energii. To są jedynie takie mm, negatywy, które mi się pokazują przy pracy, ale to wiadomo, no w pracy przeważnie są jakieś takie wyścigi szczurów. Różnych ludzi można spotkać, nie macie na wszystko wpływu, ale ważne, żeby się tym nie przejmować. Także rybeńki, Wy macie naprawdę piękny miesiąc. Zobaczmy kartę wyroczni dla Was. Oczekuj potężnej zmiany. No, niesamowite czytanie, coś niesamowitego na tym stole. Wczoraj robiłam czytanie dla raków i myślałam, że oni będą mieli najpiękniejszy miesiąc, bo faktycznie karty wspaniałe. Natomiast u Was to jest po prostu jakaś magia na tym stole. Może macie z rakami do czynienia, może macie ascendent w raku, tak? Słońce, księżyc. Także przesłuchajcie sobie jeszcze tamtego czytania. A może są tu rybki, które gdzieś mają do czynienia z rakami. Tak poczułam. Więc no też mam dużo takich prywatnych czytań, tak? Gdzie właśnie ryby i raki się łączą, są to bliźniacze płomienie przeważnie. No wy się rozumiecie, bo jesteście bardzo uczuciowymi znakami, także potraficie tutaj zrozumieć swoje potrzeby, uczucia, emocje. Cudownego miesiąca, drogie rybki. Zapraszam Was do czytań prywatnych. Pozdrawiam.